Jedziemy na koniec świata. Jeden z pięciu końców świata, które rzekomo istnieją.
Jesteśmy na końcu świata i właśnie dostałam, wzięłam sobie taką mapkę. Um, bo to jest Fearder National Park. Nie wiem, czy tak dobrze się czyta, czy nie. W każdym razie to jest park narodowy i będziemy szli na koniec świata za chwilę.
Daleko to jest?
I tyle na mapce.
No i idzie się taką ścieżką. No i sześć godzin później.
I tak powiem, że ta latarnia na film, na zdjęciach wygląda dużo lepiej.
To jest latarnia.
To jest latarnia na tym koszu na górze. Rozpalano ognisko kiedyś. Ona jest z trzydziestego któregoś roku. Ta latarnia tutaj. A tu możemy...
Bardzo ciekawe.
Ale, ale fajnie tu jest. Nie? Tak nawet całkiem, całkiem. Okej. No pięknie. Idziemy do tej latarni. Gdyby ci ludzie jeszcze tam nie stali. Wiadomo, nie? To było zupełnie inaczej. <laughs> Oho. Ktoś pływa.
Częścią Parku Narodowego jest Moutmarka, czyli taka fajna ścieżka, a Coastal Walk, czyli ścieżka przy, nadbrzeżna, przybrzeżna, która prowadzi przez fajne skały od północy do południa. Jest naszpikowana różnymi ciekawymi doświadczeniami. Można się trochę powspinać, można popływać, można pozbierać jagody, ale nie można zabierać stąd kamieni. O, coś do jedzenia.
No, przydałoby się coś do jedzenia. Z szopa?
A tutaj nie można tutaj nocować, to wychodek. Ale sprawdzamy, czy jest papier toaletowy. Ojej.
Przepraszamy.
Sorry. No nie no, ale czysto. Bartek! Chodź, zobacz, co tu jest. Tam koło kibla.
Śledząca nas wykał- nicio wykałaczka.
Ja mogę powiedzieć o niciowykałaczce, bo to jest w ogóle niesamowite. Niciowykałaczka. To jest taka rzecz, która od początku naszego podróżowania po Ameryce nas śledzi. I gdziekolwiek jesteśmy w podróży, leżą różne przypadkowe niciowykałaczki na naszym szlaku. I to jest zastanawiające.